Cześć, cześć, ale moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Ja się dzisiaj czuję wyśmienicie, mam nadzieję, że wy również, moi drodzy. Zanim zaczniemy, ponieważ jak widzicie tutaj dzisiejszy odcinek, no będzie naprawdę ekstra, naprawdę giga ekstra, ponieważ są znowu jakieś rzeczy. Znowu tutaj coś się dzieje na serwerku, jak widzicie, ja wyglądam idealnie. Pisaliście w komentarzach, że jestem niby opętany, ale moi drodzy, co wy kurczę gadacie? Ja tutaj się czuję wyśmienicie, wyglądam pięknie, cudownie, nic mi, moi drodzy, nie ma. Załóżmy sobie ten cały tutaj ekwipunek nasz, ale moi drodzy, zanim zaczniemy, macie szansę na mienie naprawdę idealnego dnia. A co trzeba zrobić, żeby mieć idealny dzień? Zostawić szybko łapkę w górę i wbić na Instagrama, ponieważ tam lecimy do 12 tysięcy obserwujących, więc to jest naprawdę już mega dużo. Uwaga, macie na to wszystko 3 sekundy, uwaga, 3, 2, 1. Dziękuję bardzo wszystkim, którym się udało. No po prostu piszcie w komentarzach, jeżeli wam się udało szybko zostawić tą łapeczkę. A kto jeszcze nie zdążył, to niech teraz jeszcze szybko zostawi. Macie jeszcze na to chwilkę, bo moi drodzy, właśnie zaczynamy super odcineczek. Zobaczcie, tutaj jak widzę, kurde, coś się pozmieniało, ale czy mi się to nie podoba? W sumie fajny ten blok, no taki jakiś czerwony, więc może w sumie być. Wszystko nam tutaj pasuje, że tak powiem. Dobra, przeczytajmy, co mamy ciekawego na tabliczkach. Moi drodzy, jednak zanim zaczniemy, mega ważna informacja. Chciałbym wam polecić mega super usługę, z której każdy może tak naprawdę skorzystać. Mowa tutaj o Letyshops. Jest to cashback, dzięki któremu możecie zaoszczędzić naprawdę fajną sumę, zamawiając przez internet. W ten sposób wasze zakupy przez internet będą o wiele lepsze, ponieważ będziecie dostawać zwrot pieniędzy, które wydaliście na jakąś rzecz. Część pieniędzy, które wydacie poprzez serwis, dostaniecie z powrotem na wasze konto, do waszego portfela. Do wyboru mamy naprawdę masę sklepów, naprawdę, bo jest to na przykład AliExpress, Allegro, Pyszne.pl lub eobuwie. Myślę, że te sklepy zna każdy i naprawdę każdy tak naprawdę korzysta, czy z Allegro, czy na przykład z eobuwie, jak sobie zamawia jakieś fajne budki, więc naprawdę, moi drodzy, mega warto. Jest również w ofercie na przykład Media Expert, z którego na przykład ja bardzo często zamawiam rzeczy, więc dla mnie Letyshops bardzo się przyda. Zarejestrowanie się w Letyshops jest bardzo proste i bardzo przejrzyste. Ogólnie cała strona jest mega łatwa w obsłudze. Jest to bardzo, bardzo dobra strona. Letyshops również zrobiło wtyczkę dla każdego użytkownika właśnie tej strony. Dzięki tej wtyczce dostaniecie automatyczną informację, czy jest gdzieś na przykład promocja w jakimś sklepie, w którym robicie zakupy. Do końca czerwca Letyshops organizuje taką promocję, że dostajecie pięciokrotny cashback w różnych sklepach, od 3 do 7 sklepów dziennie, więc naprawdę warto wejść. Na ekranie macie przykład właśnie takiej oferty. A nowi użytkownicy dostaną konto premium na 7 dni, które daje podwyższony cashback o 30%. Wszystkie linki do całego Letyshops znajdziecie oczywiście w opisie i do strony, i do wtyczki. Także zapraszam was bardzo gorąco, a my wracamy do odcinka. Okej, ja wam powiem, kurde, co my tutaj mamy? Witaj, przyjacielu, jak się czujesz? Pozmieniałem trochę podłogę w domku. Mam nadzieję, że ci się podoba. By, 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 by. Poza tym musisz Pokazać wszystkim, że Heroś wrócił. W jednej ze skrzyń w twoim domku są jego głowy. Pozmieniaj resztę twojego domku w B-bloki. O! No to mamy dość fajne zadanie, bo mi się te bloki podobają. No ja nie będę tutaj całego domku zmieniał, bo kurde, nie mam jeszcze tyle tych bloków. Chociaż czekajcie. Gdzieś ten ziomeczek na pewno nam dał nasz dobry... O, tutaj masz B-bloki, dobra. O, ho, ho, amigo! 57 to jest dość sporo, moi drodzy, ale to niestety nie wystarczy na cały ten domek, więc niestety, niestety, niestety to nie da rady. Dobra, tu mamy jeszcze jednego, więc tego jednego weźmiemy i powiem wam, muszę sobie skraftować diamentowe rzeczy, ponieważ z tego co ja widzę, no ja jestem taki przepotężny silniak Deyv, a nie mam tutaj diamentowych rzeczy, mam tylko mieczyk? Nie, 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 to są jakieś żarty, musimy iść jak najszybciej sobie skraftować tutaj piękne rzeczy. Tylko chwila, ja nie mam w ogóle, oj, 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 nie mamy problem, moi drodzy, nie mamy patyków, więc szybko skoczmy do patyki, po patyki do pana Zielonego Króla Palionowa, który jest mniej więcej tutaj. Tutaj są gdzieś jego patyczki, więc weźmy sobie szybko. O, mamy trzy, dobra, rewelacja, dajemy sobie trzy patyczki, pyk, bach, mamy kilów, teraz jeszcze zrobimy sobie sikierkę, oj, brakło mi patyczków, dobra, chwilka. Czyli jeszcze musimy wziąć skądś patyczki, okej, mamy to. I potrzebujemy, moi drodzy, sikierę, proszę bardzo, dobra, mamy to. Czyli potrzebujemy, no w sumie mamy już wszystko do tutaj przebudowy naszego domku. Sikierka mi była potrzebna właśnie z tego względu, o, i widzicie, tutaj możemy sobie pozmieniać nasz domek. Kurczę, wy piszecie jakieś komentarze, że ja jestem niby opętany, ale o co wam w ogóle chodzi? Zobaczcie, moi drodzy, mamy piękną chatę, zmienia się w jeszcze lepszą, no bo zobaczcie, jak ona będzie super wyglądać z tymi jakimiś śmiesznymi czerwonymi blokami. Nie sądziłem, że one są aż tak rewelacyjne, moi drodzy. O, nawet mogę sobie, o, mogę sobie fryzurę dać na dół, dobra. <laughs> I zobaczcie, jak to pięknie wygląda tutaj, no. I teraz mi się ta chata podoba, teraz to ja widzę tutaj sens. Wcześniej jakoś tak mówię, kurde, czegoś tutaj brakuje w tej chacie, a teraz jak mam być szczery, to mi się to mega podoba. W ogóle miałem tutaj dać wszystkim do zrozumienia, że Heroś wrócił, no ale kurde, jak ja mam to zrobić, skoro ja w ogóle nie mam, nie wiem, kurczę, ani jego głów, ani ten, może on mi też gdzieś zostawił. O, czekajcie, on napisał coś? W jednej ze skrzyni, aha, są jego głowy, dobra, czyli musimy poszukać, dobra, no to elegancko. Tutaj jeszcze sobie wrzucimy jednego bebloczka, pyk. I wiecie co, u góry trzeba zmienić jeszcze bebloki, bo u góry nie ma żadnego, a tak nie może być, moi drodzy. Tutaj wszędzie musi być piękny właśnie bebloczek, <clears throat> okej. Pozmieniamy sobie też tutaj, pyk, pyk. Tutaj gdzieś, no tak nie będziemy robić całego domku też z tego, bo tych bloków nie może być za dużo, jak widzicie, no tutaj dziękujemy wielkiemu B, naszemu kolegowi, że nam dał właśnie takie bloczki, że możemy sobie tutaj coś pozmieniać właśnie w naszym domku, ale kurczę, ja wam szczerze powiem, no nie pasują wszędzie te bloczki, trzeba tutaj je dawać mało, mało tych bloczków, nie za dużo, nie za mało, bo inaczej to nie pasuje. Dobra, skoczymy sobie do wody. Okej, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczmy efekt końcowy naszej pracy. A więc mamy taką chatkę. Ona wygląda fajnie, ale z tymi beblokami wygląda jeszcze lepiej. O, no! A! To mi się podoba. Jeszcze tam u góry trzeba to zmienić. A my tam mamy w ogóle wejście jakieś? Oj, nie mamy, nie mamy. Chwila, chwila, chwila. Dobra, tutaj jakoś to sobie ukartujemy. Proszę bardzo.
Dobra, mamy elegancko. No i teraz, moi drodzy, powiem wam, chata kompletna. Chata kompletna, nikt nie ma lepszej na serwerze. No czekajcie, no kto może mieć lepszą chatę na serwerze? No, Palionowy Zielony Król mieszka w jakiejś norze. Tutaj tostownik, w ogóle tostownik, jaką ma chatę. Kurde, ty! Pozmieniało się u tosta trochę chyba. Tego tutaj wszystkiego chyba nie było, dobra, ale nie, nie, to było w sumie, było już. A, to się tościk nie postarałeś, ale fontannę ma ładną przed domkiem. My takiej fontanny nie mamy, mamy dość daleko naszą fontannę, więc... O, to jest rzecz, którą trzeba będzie zrobić. A, nadepniemy mu na pole. Kurde, jest dzisiaj dobry humor. Zobaczmy, jak wygląda chata od Milki, bo Milki też ma dość konkretną chatę, że tak powiem. Jest tutaj konkret chyba. Domek Milki, dzień dobry. Zobaczmy, co jest w środeczku. Ale tutaj jakie półeczki, kurde, dywan elegancko, no. Niby to jest prawie tak dobre jak nasza chata, ale jednak tutaj brakuje tego właśnie bebloka. Więc tutaj też jej damy jakieś parę bebloków, proszę bardzo. Bo, no wiecie, ona musi mieć ładny dom, musi tutaj to ładnie wyglądać. Do tosta też zaraz przyjdziemy i też nim tam damy, bo oni muszą po prostu wrócić na Palionowo 2, tak jak ja, zobaczyć, jak to jest fajnie wrócić tutaj znowu, bo jest naprawdę teraz mega humor, moi drodzy, naprawdę, nigdy się tak dobrze nie czułem, więc jest totalna rewelacja, tutaj nawet, o proszę bardzo, a miej tego bebloczka, a tutaj jeszcze ci dam jednego bebloczka. Mamy tabliczki, to ja bym je napisał tabliczkę też, kurde, chwila, pożyczę sobie, o, no pięknie, że masz tabliczki, kobieto, dobra, dzień dobry. Dzień dobry napiszemy, a dzień dobry, dzień dobry, kotek, jaki fajny kotek. Ciasteczko, ho, ale byłaby szkoda, jakby się go zabiło. Nie, no dobra, nie będziemy go zabijać, damy mu ziemniaka, dobra, na razie nie, ja tutaj wrócę jeszcze, ale jeszcze nie teraz. Co tu robi głowa Zielonego Króla? Nie wiem. Tutaj jest piwnica od Emilii, tutaj jest jakiś ten, dobra, okej, czyli tutaj bez zmian, bez zmian. Emilia tutaj ewidentnie podoba się jej lokum, ale widać, trzeba było tutaj parę zmian właśnie takich jak te bebloczki, bo tego nigdy za mało, to trzeba mieć, ale ja to właśnie zrobiłem specjalnie tam na dole, żeby to nie było tak u góry, no bo u góry to tylko my możemy mieć, moi drodzy, tylko my jesteśmy tak super, że możemy to mieć, moi drodzy, u góry, bo my jesteśmy po prostu ekstra, my jesteśmy ekstra. Nasze bebloki można widać, jak widzicie, nasze bebloki jak są, to są ustawione w takim miejscu, że każdy musi je widzieć i to jest rewelacja. Tostownikowi też tak nie zrobimy, bo nie, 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 tylko my możemy mieć widocznie bebloki. O kurde, on ma tu jakąś piramidę z bebloków. Nie, no kurde, nie może tak być. Dobra, trzeba je troszeczkę zniszczyć, żeby ona tutaj nie była aż tak elegancka. O, o! Niech ma parę bloków zniszczonych, kurde, chciał nam dorównać? Nie, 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 tostownik, nie ma takiej opcji. Tutaj też ci robimy remont podłogi. O, widzę, że tutaj półpłytki były budowane, co? Nie ma się piasku na całe bloki, <laughs> haha, widać, kto tutaj jest biedny na serwerze. Dobra, niszczymy ci to, chopie. Ty masz mieć tutaj elegancko bloki, tak jak każdy na tym serwerku.
Ale nie mogą być one u ciebie widoczne, tak jak u mnie, no bo po prostu, no, to mnie Wielki B wybrał na swojego kolegę, można by tak powiedzieć, że to jest mój kolega, to już jest mój, może taki przyjaciel, nie wiadomo jeszcze w sumie, ja z nim jeszcze nie rozmawiałem o tym, więc muszę z nim o tym porozmawiać. A i właśnie, ja miałem zrobić dzisiaj, pamiętam, miałem pójść i zrobić niespodziankę wszystkim, że Herobrine wrócił, że Heroś jest, dobra, ale poczekajcie, przejdźmy jeszcze tutaj, może tutaj się też coś pozmieniało w właśnie tym miejscu od tego potężnego B. Czy tutaj mamy coś nowego? Wiem, że tutaj miało się coś dużo dziać, ale widzę, że spokojnie tutaj, spokojna dzielnica, nic się nie dzieje, moi drodzy. Ja przypominam, że kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału albo drugiego kanału DEYV Plus, to zapraszam, ponieważ na DEYV Plus za niedługo będzie nowa seria z Minecrafta z naprawdę masą youtuberów, więc już taki mały przedsmak macie w tym momencie, więc naprawdę warto iść teraz i zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dobrze, mieliśmy tutaj znaleźć w naszych domkach, w naszym domku skrzynię, tak? Z głowami Herobrine'a, więc uczyńmy to. Wejdźmy do domeczku. <laughs> Hahaha. Czy jest tu gdzieś coś od Herobrine'a? Czekajcie, odłożymy sobie te przedmioty. Dobra, tutaj tak, cyk, cyk. I czy my tutaj mamy coś od Herobrine'a? Herobrine, Herobrine. O, dzień dobry, Hero, siemka. Ej, znikło mi. Gdzie to jest? Dobra, dawaj to. Głowy gracza Herobrine. Musimy to Nie no, to trzeba świętować, że Heroś wrócił. To jest w ogóle mój chyba brat bliźniak, miałem podobne oczka do niego. Ja zawsze takie miałem, więc kurde, Heroś też teraz takie ma. W sensie on też tam zawsze takie miał, więc tutaj trzeba porozdawać te główeczki, żeby każdy wiedział, żeby każdy, ale naprawdę każdy był świadom tego. Nawet tutaj na jakichś domkach od Emilii, albo gdzieś właśnie na jakimś tutaj, na krowach, krówy. Proszę bardzo, miejcie główkę tutaj Herobrine'a. Ona chyba będzie latać. <laughs> O, lata nawet troszkę. Tutaj te domki, Urząd Stanu Cywilnego, jest tutaj coś w środku? Tutaj jest tylko te papiery były, ale to już mamy wszystko chyba obcykane tutaj, no mamy to obcykane. Tak, tutaj były te podpisy, dobra, no to już tam jest wszystko, już jest zrobione, tutaj ktoś uciekł, no nieładnie, nieładnie. Więc jeszcze na domku Tosta musimy dać tą główkę tego Herobrine'a, że Heroś po prostu wrócił, o proszę bardzo, jeszcze tutaj. Co by tutaj jeszcze ciekawego? Tutaj, tutaj, gdzieś na tej fontannie właśnie, bo tutaj jest potrzebna głowa Herobrine'a, o. Elegancko, elegancko to wygląda i teraz tutaj jeszcze na wejściu, proszę bardzo. I jeszcze na tej wieży, ohoho, na jakimś takim środkowym punkcie, tak powiedzmy, tu, o, żeby każdy widział, bo jak damy u góry, to nikt tego nie będzie widział. Kto patrzy na górę, moi drodzy, a na ten punkt patrzą każdy. Każdy patrzy na ten punkt, więc teraz to wygląda rewelacyjnie. Ja wam powiem swoją drogą, że odkąd wróciłem na Palionowo 3.0 z Palionowa 2.0, czuję się tak dobrze, tak wyśmienicie, tak silnie, przepotężnie, że jak ja widzę jakiegoś tutaj creepera, to ja mam ochotę po prostu mu tak przyzwonić. O kurde, ile ich tutaj jest. Ej, kurde, takie wyzwanie macie na mnie? Takie wyzwanie? Dobra, zobaczymy, zobaczymy.
O kurde. No i widzicie, no i kto jest potężny? No Davik jest potrzebny, no potężny, niepotrzebny. <laughs> Więc tutaj mamy na spokojnie wszystkich zniszczonych, 16 piasków już tutaj było. Dobra, to lekko zalepimy tą dziurę, ja oczywiście ją też zalepię zaraz beblokami, no bo przecież tutaj nie będziemy się walić z tym piaskiem cały czas. Weźmy bebloki do łapki, mam nadzieję, że nam starczy bebloków, troszeczkę jeszcze ich mam, okej. No i to się nazywa idealnie zalepiona dziura, moi drodzy, widzicie, wielki B ma wszystko tutaj obliczone, żeby nam idealnie starczyło bebloczków na dzisiejszy odcineczek. Weźmiemy sobie troszeczkę właśnie tutaj, ty się odwal, chopie, bo ja tutaj przyszedłem po trzcinę, a nie po ciebie, żeby cię bić, pająku zły. My potrzebujemy, moi drodzy, tyle trzciny, ile fabryka dała, z tego względu, że będziemy musieli mieć książki do enchantu. Ja jeszcze enchantu u siebie nie mam, więc muszę to jak najszybciej zrobić, moi drodzy, bo no jak wiecie, no każdy już prawie ten enchant ma, oprócz mnie, wiem, że Zielonkawy Król ma, wiem, że Emilka Flag też ma, więc trzeba będzie zrobić. No ja od Zielonego Króla mogę z tego enchantu niby skorzystać, ale po co? Po co? My możemy mieć własny, lepszy, potężny, na pewno Wielki B nam go tam troszeczkę podciągnie do góry, więc będzie jeszcze lepsza rewelacja, moi drodzy, więc nie ma tutaj w ogóle nic do gadki. I właśnie tak to musi wyglądać, że musimy mieć swoje książeczki jak najwięcej, jak najwięcej, a później możemy się za papier wymieniać nawet z wieśniakami, więc tutaj spoko, tylko że wiecie, jaki jest problem w tej wiosce, że tutaj wieśniaków jest już bardzo mało. Ja nie wiem, gdzie są wszystkie wieśniaki, które były tutaj na początku, bo kiedyś jak tutaj przyszliśmy na samym początku na Palionowo 3.0, jak jeszcze nie czułem się tak rewelacyjnie jak teraz, no to ja nie wiem, ja mam wrażenie, że kurde, było więcej tych wieśniaków, a teraz gdzie nie wejdziecie, do jakiego domku, to tych wieśniaków nie ma w ogóle, no zauważcie, nie ma. Nie ma w ogóle wieśniaków i to jest mega irytująca sprawa, bo no naprawdę nie wiem, co się stało. Nie wiem, nie ma ich w żadnych domkach, więc nie wiem, kurde, co ja mam zrobić, moi drodzy, w tym momencie? No nie ma wieśniaków, nie mam z kim się potradować, więc jest to totalnie bez sensu, wam powiem szczerze. Dobrze, teraz mamy te ziemniaczki, więc jest już elegancka sprawa i ja wam powiem tak, ja bym zostawił jeszcze wiadomość jakąś taką na szybko do Wielkiego B, tak na zakończenie dnia, ponieważ ja tutaj widzę, że on nam zostawia codziennie wiadomości, więc zniszczmy te jego wiadomości i zostawmy my mu wiadomość, weźmy te tabliczki, mamy 7 aż, okej. Stary, zrobiłem to. Zrobiłem to, po prostu zrobiliśmy to, udało się, udało się, Heroś wrócił? Musimy się spytać, bo ja nie wiem szczerze, czy Heroś wrócił. Fajnie by było, fajnie by było. Zobaczymy, może Heroś wrócił i będzie znowu śmieszny jak kiedyś, bo to jest naprawdę dobry ziomek, no zobaczcie mnie i tego Herosia, o, no przecież my jesteśmy, kurczę, bratnie dusze, no o to chodzi, to jest rewelacja. Okej, moi drodzy, a w tym momencie odłożymy sobie całą trzcinę, mamy, o, jaka potężna ilość. I zakończymy ten odcineczek, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie ten kanał i widzimy się jutro o godzinie 19 na kolejnym odcinku z Minecrafta. Piszcie komentarze, co o tym wszystkim sądzicie, do usłyszenia, elo!